Autohipnoza dla kobiet na odnalezienie prawdziwej miłości. Słuchaj tego nagrania przez 28 dni codziennie. Zrelaksuj się w spokojnym, cichym miejscu. Upewnij się, że czujesz się komfortowo, otoczona ciepłem, bezpieczeństwem i miękkością. Znajdź swoją wygodną pozycję. Możesz usiąść lub położyć się. Kiedy będziesz gotowa, zamknij oczy. Weź głęboki, naturalny oddech. Wdech. Poczuj miękkość w sobie. Jakbyś wchodziła w głębszy stan spokoju. Wydech. Poczuj, jak całe napięcie opuszcza Twoje ciało. Jesteś tu i teraz. Niczego nie musisz robić. Pozwól sobie po prostu być.
Poczuj, jak z Twojego serca wypływa ciepło. Ciepłe, przyjazne światło, które otacza Cię i wypełnia. Może jest różowe, może złote, a może nie ma koloru, tylko odczucie. To jest światło miłości, które mieszka w Tobie. Pozwól, by to światło wypełniło całe Twoje ciało. Czułość, troska i miłość są w Tobie. Poczuj, jak energia miłości rozprzestrzenia się w każdej komórce Twojego ciała. Powtarzaj w myślach, w rytmie oddechu. Moje serce jest miękkie, otwarte i bezpieczne. Jestem gotowa na prawdziwą, pełną akceptacji miłość, która słucha. Zasługuję na obecność, czułość i wzajemność. Kocham siebie. Uczę się być kochaną taką, jaką jestem. Oddychaj głęboko i pozwól, by ta miłość wnikała w Twoje ciało jak poranna rosa w płatki kwiatów.
Poczuj, jak z każdą chwilą stajesz się bardziej otwarta na miłość. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w relacji pełnej miłości. Zobacz siebie w relacji, która jest ciepła i prawdziwa, nie idealna, ale pełna przestrzeni i delikatności. Może obok ciebie jest ktoś, kogo rozpoznajesz. Może czujesz tylko jego obecność albo trzyma cię za rękę. Poczuj tę bliskość. I pozwól jej rozgościć się w tobie. Wyobraź sobie, że jesteś w ogrodzie miłości, pełnym barw i zapachów. Kwiaty rozkwitają w rytmie Twojego oddechu. To przestrzeń, w której miłość rośnie, w której możesz odpocząć i oddychać w spokoju. W tym ogrodzie wszystko jest połączone. Delikatność, siła, radość, a także cisza, w której słyszysz swoje prawdziwe pragnienia. I tak dzień po dniu miłość przychodzi do ciebie. Czasem cichutko, z herbatką w dłoni i zawsze zostaje z tobą. Teraz wróć do siebie. Połóż ręce na sercu. Weź głęboki, spokojny oddech. Powoli wróć do ciała, do miejsca, w którym jesteś. Poczuj siebie teraz, otwartą, czułą i zakochaną w sobie. Teraz powoli otwórz oczy. Świat wokół ciebie jest taki sam, ale ty jesteś teraz trochę inna, bardziej otwarta na miłość i gotowa, by przyjąć ją w swoim życiu. Poczuj, jak twoje serce jest pełne miłości, gotowe na prawdziwe, głębokie połączenie.